Zdrada rzadko zaczyna się w łóżku, zaczyna się w głowie, a kończy w czyjejś psychice, nie w czyimś telefonie. Jeżeli myślisz, że zdrada to impuls, moment słabości albo jeden błąd, ten odcinek może być dla ciebie niewygodny, bo zdrada nie jest chaosem, jest procesem. I psychologia opisuje go od dekad z brutalną precyzją. Dlaczego zdrada jest tak trudna do przyjęcia? Zdrada boli nie tylko dlatego, że ktoś był z kimś innym. Boli, bo rozbija narrację, w którą wierzyliśmy i burzy świat, w którym czuliśmy się bezpiecznie. Burzy narrację o relacji, o partnerze, o sobie, o wspólnej historii. Zdrada wprowadza chaos poznawczy. Nagle to, co było pewne, przestaje takie być. Chaos, myli, niezrozumienie, złość, wstyd. I tu pojawia się pierwszy szok psychiczny – utrata poczucia rzeczywistości. Powiedzmy sobie, czym zdrada nie jest. Obalmy mity i spójrzmy na to racjonalnie oraz zgodnie z naukami psychologicznymi. Zdrada nie jest impulsem, chwilą nieuwagi, potrzebą bliskości, skutkiem alkoholu, ani dowodem na to, że relacja była zła. To są narracje obronne. Jak pisał Leon Festinger, twórca teorii dysonansu poznawczego, człowiek zrobi bardzo wiele, by zachować spójny obraz siebie, nawet jeśli oznacza to zaprzeczanie faktom. Zdrada prawie zawsze jest usprawiedliwiana, zanim zostanie pożałowana. I to jest sedno. Zdrada jako proces psychiczny, krok po kroku. Psychologia jest tu bezlitosna. Zdrada ma strukturę. Etap pierwszy – wycofanie emocjonalne. Partner przestaje być bezpieczną bazą. Pojawia się dystans, obojętność, chłód, brak ciekawości. I co ciekawe, no wcale nie musi to być ostentacyjne zachowanie. Druga strona może odbierać to jako stres, przepracowanie, a niekoniecznie jako oddalenie emocjonalne. Etap drugi. Zdrada w myślach. Przecież nic się nie dzieje. To tylko rozmowa. Każdy ma prawo do prywatności. To moment, w którym granice zostają przesunięte w głowie. Już sam fakt tłumaczenia sobie w myślach jest sygnałem. Etap trzeci. Testowanie. Flirt, podwójna uwaga, sekrety, drobne kłamstwa. To nie jest etap przed najgorszym krokiem. No tu zdrada już się dzieje, tylko najczęściej jest bagatelizowana. Etap czwarty. Akt fizyczny, który jest konsekwencją, nie początkiem. Dlatego pytanie, czy to już zdrada, jest źle postawione. Lepsze brzmi, od kiedy ktoś przestał być ze mną lojalny psychicznie?
Dlaczego ludzie naprawdę zdradzają? I teraz zdanie, które wzbudza największy opór. Zdrada rzadko wynika z braku miłości. Częściej wynika z niedojrzałości emocjonalnej, deficytów ego, lęku przed prawdziwą bliskością, potrzeby potwierdzania własnej wartości, narcystycznej regulacji samooceny. Jak pisał Erich Fromm, miłość jest zdolnością, nie tylko uczuciem. Można kochać i nie umieć być w relacji. I pomimo uczucia te deficyty moralno-emocjonalne kierują ku zdradzie. Zdrada jako regulacja ego. Dla wielu ludzi zdrada nie jest o seksie, jest o ego, o tym, że ktoś chce poczuć się ważny, chce znowu być pożądany, ucieka przed poczuciem pustki, nie znosi nudy i frustracji, boi się konfrontacji z własnym wnętrzem. Zdrada staje się wtedy narkotykiem, szybkim zastrzykiem dopaminy i potwierdzenia. Ale to nie jest wolność, to ucieczka od swoich wewnętrznych braków, które zostają przyćmione tylko na moment. Dlaczego zdradzający prawie zawsze gra ofiarę? Po zdradzie często pojawia się jeden z najbardziej destrukcyjnych mechanizmów. Narracja ofiary. Bałem się, że mnie zostawisz. Było mi ciężko. Nie czułem się kochany. To nie było o tobie. Psychologicznie to odwracanie odpowiedzialności. Dzieje się tak bardzo często, ponieważ wygodniej jest szukać usprawiedliwienia dla siebie, niż rozliczyć się ze swoich uczynków. Łatwiej jest żyć w przekonaniu, że jest się ofiarą, niż kimś winnym cierpienia innych. Jak pisała Alice Miller, człowiek, który nie potrafi unieść własnej winy, zawsze znajdzie kogoś, kto ją poniesie za niego. To nie jest skrucha, to ochrona ego. Co zdrada robi psychice zdradzonego? Zdrada działa jak uraz psychiczny, czasami nawet jak trauma. Najczęstsze skutki to utrata zaufania do siebie, obsesyjne analizowanie przeszłości, zaburzenia snu, stany lękowe, nadmierne kontrolowanie siebie i otoczenia, utrata lub obniżenie poczucia własnej wartości, objawy zbliżone do P T S D. Zdradzona osoba często myśli, jak mogłem, jak mogłam tego nie widzieć? Odpowiedź brzmi brutalnie, bo zdrada jest aktywnie ukrywana. Kiedy można poznać, że ktoś zdradza albo planuje zdradę? Bez paranoi, bez kontroli, bez obsesji. Zdrada zawsze zostawia ślady w zachowaniu. Na przykład nagła zmiana granic, ochrona telefonu, wychodzenie z nim do łazienki, drażliwość, hasła, prywatność jako tarcza, emocjonalna nieobecność, spłycanie rozmów, brak reakcji, znikanie emocjonalne.
Dystans lub ciągłe zamyślenie, drażliwość i krytycyzm, czepianie się, obniżanie twojej wartości, szukanie konfliktów to sposób na usprawiedliwienie sobie zdrady w głowie. Podwójne komunikaty, raz ciepło, raz chłód, sprzeczności, niekonsekwencja, przerzucanie winy, gdybyś była inna, gdybyś mnie rozumiała, idealizowanie czegoś nowego, pracy, środowiska, pasji, znajomych. Intuicja a paranoja, kluczowe rozróżnienie. Intuicja jest spokojna, powtarzalna, cicha, nie panikuje. Paranoja jest chaotyczna, napędzana lękiem. Szuka dowodów na siłę. Zdrada najczęściej nie jest odkrywana przez dowód, tylko przez rozpad spójności zachowania. Czy zdrada jest wyborem? Tak, zawsze. Zdrada wymaga decyzji, przekraczania granic, kłamstw, zarządzania podwójnym życiem, prawidłowym schematem. Jest zakończenie obecnej relacji, a następnie oddawanie się życiu uczuciowo-erotycznemu z innymi partnerami, niezaprzeczalnie. Taka jest idea związku. Nie ma czegoś takiego, że, że samo się stało. Zawsze jest wybór, jak powiedział Carl Jung. Dopóki nie uczynisz nieświadomego świadomym, będzie kierować twoim życiem, a ty nazwiesz to losem. Zdrada nie jest losem, jest nieprzepracowaną psychiką w działaniu. Najważniejsze pytanie po zdradzie nie brzmi, dlaczego to zrobiłeś, bo to pytanie daje gotowe wymówki. Prawdziwe brzmi, co w tobie pozwoliło ci to usprawiedliwić? Bez tej odpowiedzi zdrada może się powtórzyć. Dopiero odpowiedź na to pytanie ujawnia brak emocjonalny lub moralny, który ktoś musi sobie przepracować, o ile w ogóle dostrzega problem i ma takie chęci. Najważniejsze jest to, że zdrada nie mówi prawdy o twojej wartości, mówi prawdę o cudzej dojrzałości. I czasem najbardziej bolesne w zdradzie nie jest to, że ktoś odszedł do kogoś innego, ale to, że nigdy nie był zdolny być kimś, kto potrafi szanować granice i wartości ponad własne ego. Hmm. Jeśli interesują Cię takie treści analizujące ludzkie zachowania, mechanizmy psychologiczne i to, co naprawdę dzieje się pod powierzchnią relacji, zostaw subskrypcję. Będzie tu więcej takich materiałów.